Siemano, siemano. Z tej strony ja, czyli Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie. A w dzisiejszym odcinku dzisiaj chcę popodcinać to dziadostwo, bo pomyślałem, że te silosy, których i tak nie wykorzystuję do niczego, zburzę, zasypię i wyleję jakiś kurde beton, płytę betonową czy coś. To też bym chętnie spuścił, bo to ani podjechać traktorem to się nie da. Jakaś płyta jest pod spodem, betonowa, ale ona to chyba pusta pod spodem jest, bo takie jakieś kurde odgłosy dziwne. Jakbym miał wpaść zaraz do jakiegoś bunkra, to też się tak trzyma. Bo tu już i tak część zasypana gruzem. No to co mam zrobić, nie? Tu się to rozplantuje, dozbroi siatką, jakiś projekt zrobi i można w przyszłości silos postawić. No cóż, urżnę te dwie gałęzie dłużej. Mówicie, że będzie ciekło? Nie, troszkę pocieknie i przestanie.
Jeśli chodzi o rozbieranie tego, to myślę, że... O kurde, myślałem, że lżej pójdzie. Więc myślę, że tu nie będzie problemu. Ten gruz się rozsypie. Ale dobra, tu już skończyliśmy. Idziemy do traktora. Biu, biu, biu. Jesteśmy. Filterki. Syk. I co? I co teraz? Generalnie nie chcę zamykać kranika, bo te kraniki to takie kurde jednorazowe są właściwie. Ale nie bardzo mam pomysł, jak to zgnieść to, żeby nie było dopływu paliwa. Może to będzie dobre do tego celu. Jakby to tak ścisnąć. I zobaczymy, czy tu coś leci. Zobaczmy. Odstojnik. Niestety nie mam filtra od odstojnika, bo to akurat siostra po drodze kupowała, jak jechała. No i zapomniała o filtrze do odstojnika. Trudno. Dobra. No. O, to zdało rezultat. Akurat sobota, teraz to na niedzielę będzie do rosołku. Ach, tłusty będzie. Dobra, to może najpierw ten wezmę. Oczywiście w kluczowym momencie wylewania syfu z kieliszka GoPro odmówiło posłuszeństwa. A, kurwa, stłucz jeszcze. Odmówiło posłuszeństwa. Ale powiem wam, że syf niemiłosierny. Syf niemiłosierny. Kurwa, co to tutaj za flaki jakieś są? Tego filtra nie mam, ale tego kurde wyczyszczę po prostu. Ale tu, patrzcie. Czy tu jakieś są w ogóle, kurde, nie wiem, co to jest. Ja pierdzielę. To jest jakiś syf ze zbiornika? Ja pierdzielę. Jaki żur. To wszystko ze zbiornika na pewno jest. O.
Będzie dobre. I tak dopóki nie zmienię, nie zrobię czegoś ze zbiornikiem, to nie wyczyszczę go, to będzie. Ciekawi mnie, czy będzie przeciekać ta stara uszczelka, czy nie. O. W ogóle patrzcie, jakie jaja. <laughs> Patrzcie, co znalazłem w garażu. <laughs> Z Ursusa. Części oryginalne niby. To jest ten sam pierun. O, już coś wylatuje. Idzie tu palcem. Idzie. Powiem tak, to jest fajne paliwko. Szkoda mi to w ten syf lać. Ja sobie to tylko tu postawię. Wyłaź. No wyłaź, kuźwa. Czekajcie, spuszczę jeszcze trochę paliwa stąd. Po prostu. I potem sobie wleję do filtra i nie będę musiał odpowietrzać chyba. Mi się wydaje, że to tak może być. Czyli co, trzeba by to było też wylać i sprawdzić, jak tam w środku, czy jest jakiś syf, ale pewnie nie będzie. Czemu ma być tu syf? Zobaczymy, co tam. Nie, no kurde, śliczne, czyste paliwko to jest. Ta końcówka. No tu nie ma nic. To jest czysto. Zrobimy tak. Łukasz, ale ty kombinujesz, ja pierdzielę. A kto kombinuje, ten żyje. O. Patrzcie, tak się to zrobi. I teraz który dajemy, co? No Ursusa damy, kurde. Albo kurde, tyle leżał, to niech leży. Damy ten całkiem nowy. On się trochę zakurzył pewnie jeszcze. O, proszę bardzo. A tego się nie spodziewałem.
Wiem, co powiecie, nie powinienem tak zalewać paliwa, bo po to jest filtr, żeby... Czy ten szereg filtrów, żeby to odfiltrować. Ach, da się chuj znacie. Ja też. Jeszcze tu wymienimy tą podkładkę, bo mam nową. To żal nie skorzystać, co nie? Elegancja, Francja. Wyciska paliwa trochę. To dobrze. Nie będzie trzeba odpowietrzać. Okej. Tylko tak. To założymy. To przykręcimy. O. Dobra, zobaczymy. Teraz tak. Poszło. Spróbujemy odpalić teraz. Co wy na to? Odpalił. No i teraz bulgocze, patrzcie jak idzie. Wcześniej tak nie chciało iść. O! No i okej. No i tak to można zostawić. Znaczy się ten drugi jeszcze. Ale to już słuchajcie, to już sobie zrobię sam, bo to jak mam kamerę na głowie, to jakoś od razu gorzej robota idzie. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć. Dzisiaj tak krótko trochę, ale czasem też tak musi być. Na razie.